Drogie, kochane dzieci, chciałbym wam dzisiaj odczytać rosyjską baśń, która nawiązuje do miłości, jaka istnieje pomiędzy dzieckiem a rodzicem, a także rodzicem i dzieckiem. Baśń nosi tytuł Zatopiony dzban. Dawno temu na wschodzie kraju panował okrutny młody car. Wcześniej umarli jego rodzice, także na tron wstąpił jeszcze prawie dzieckiem będąc. Nie zdążył swych rodziców dobrze poznać ani pokochać. Nie wiedział, co to znaczy wspierać ojca i matkę, gdy już są w podeszłym wieku. Nie znał, jak to jest, gdy trzeba ich w starości doglądać. Kiedy więc nadeszła ze wschodnich stepów wieść, że oto straszliwy najazd tatarski się szykuje, car zdecydował, żeby ojczyznę opuścić i uciekać wraz z poddanymi w bezpieczniejsze miejsce. Ale wszyscy starcy mają zostać zabici albo wypędzeni. Będą przeszkadzać w wędrówce, będą darmo jeść chleb, który dla wojowników powinien pozostać. Będą niepotrzebnie obciążać konie i woły, które ich poniosą. Kogo nie wygnacie precz, tego zabijcie, nakazał poddanym. Na te słowa wszyscy struchleli i zapłakali. A miał car sprytnego sługę, młodego Nikitę Nikitycza. Ten postanowił rozkazu nie wykonać. Miał bowiem ojca starego i siwego, którego bardzo kochał i którego rady nieraz już w życiu zasięgał. Nie wygnam cię, ojcze, i nie pozwolę cię zabić, powtarzał co wieczór Nikita Nikitycz. A stary ojciec tylko gładził go po głowie. Nikita Nikitycz ukrył ojca w wielkiej skórzanej sakwie, którą przytroczył do wołu. Sam zaś dosiadł konia i tak dołączył do wielkiej wędrówki całego narodu, który przed Tatarami na zachód uciekał. Dopiero nocą, gdy już żaden strażnik carowy nie odmierzał krokami terenu wokół obozowiska, pomagał ojcu wyjść z ukrycia i potajemnie rozkoszować się wieczornym powiewem wiatru i smakiem krótkich godzin wolności. Nadszedł dzień, w którym dotarli do wielkiego jeziora i tam stanęli na kilka dni po pasu. Car wybrał się na przechadzkę urwistym, wysokim brzegiem i w ciemno-szmaragdowej wodzie ujrzał naczynie, złoty dzban, spoczywający na dnie jeziora.
Zapragnął mieć ten dzban i natychmiast rozkazał, aby słudzy zanurkowali i mu go przynieśli. Ale nikt nie odważył się wskoczyć do nieznanej, głębokiej wody. Car kazał, by słudzy ciągnęli losy. Pierwszy, który wyciągnął los zaznaczony, wskoczył i już nie wypłynął. To samo stało się z drugim. Choć ten pływał zgrabniej niż jesiotr i nieraz nurkował po najpiękniejsze muszle, i on przepadł w wodzie bez śladu. Skoczył trzeci, najsprytniejszy z dworaków. Do nóg sobie kamień przyczepił, by na dno szybko zejść, a do ust włożył trzcinę, na której końcu był pęcherz barani wypełniony powietrzem, aby tam na dnie miał czym oddychać. Wskoczył i przepadł. Utopił się, a groźna woda nawet ciała na brzeg nie oddała. Okrutny władca codziennie wskazywał trzech następnych nieszczęśników i co dzień trzech młodzieńców pochłaniało zimne jezioro. Wreszcie wybór padł na Nikitę Nikitycza. Ale że słońce miało zachodzić, car zezwolił, by Nikita skakał po zatopiony dzban dopiero rano. Nieszczęsny młodzieniec poszedł do namiotu. Nocą starego ojca ze skórzanej sakwy uwolnił i opowiedział, co się wydarzyło. Ojcze mój ukochany, ja zginę w bezlitosnej wodzie jeziora, a ciebie znajdą w obozowisku i każą zabić. Jakże się ratować? Biadał Nikita. Ojciec zamyślił się i powiedział: zaprowadź mnie nad brzeg jeziora o samym świcie, gdy już słońce wzejdzie, a ludzie jeszcze wstać nie zdążą. Poczekali obaj do brzasku i poszli nad jezioro. Starzec popatrzył na złoty dzban widoczny w wodach jeziora w pierwszych promieniach słońca. Synowi dłonie na ramionach położył, popatrzył jeszcze chwilę i pokręcił głową. Ech, wy młodzi, mylicie prawdę ze złudą, a zachód słońca z błyskiem pochodni odbitym w kałuży. Uśmiechnął się smutno starzec.
Co mówisz, ojcze? Nie zrozumiał Nikita. Choćbyście wszyscy wskoczyli w głębinę, dzbana nie wydobędziecie, a potopicie się jak kociaki. Po to naczynie nie nurkować, a wspiąć się trzeba. Nie w wodę wleźć, a na drzewo. Pójdziesz dziś tam i wdrapiesz się na wysoki buk, który rośnie na urwisku ponad wodami jeziora. Na jego czubku znajdziesz ów dzban, co w wodzie się odbija, jak gdyby na dnie leżał. Zdejmij go z gałęzi i zanieś carowi. Niech cieszy się z zabawki, co tyle istnień ludzkich pochłonęła. Poszedł Nikita, wypatrzył wysoki buk, tuż nad urwiskiem rosnący. Wspiął się na drzewo, znalazł na jego czubku dzban złoty. Przywiązał go sobie mocno do pasa i zwinnie jak kot zszedł na dół. Niedługo potem stał przed carem i u jego stóp złożył cenny dar. Zdumiał się car, zadziwili się dworzanie. Jakim to sposobem wydobyłeś dzban? Spytał władca. W jeziorze było tylko odbicie dzbana. On sam wisiał na gałęzi drzewa, które rośnie wysoko nad jego brzegiem, odpowiedział Nikita Nikitycz. Skąd to wiedziałeś? Kto ci o tym powiedział? Dopytywał się zdumiony car. Sam się domyśliłem, odparł Nikita Nikitycz. Nazajutrz car rozkazał wymaszerować i wielka wędrówka jego poddanych rozpoczęła się na nowo. Szli już ponad tydzień, aż dotarli do stepu spalonego słońcem, gdzie ni trawy zielonej, ni kwiatu wonnego, ni krzaka z owocem dającym wytchnienie spieczonym wargom. Nie było tu rzek, nie było sadzawek. Nagie i suche kikuty drzew straszyły gdzieniegdzie jak samotne szare upiory. Zwierzęta zaczęły padać. Ludzi dręczyło okrutne pragnienie. Car nakazał gońcom i zwiadowcom pędzić w siedem stron świata i szukać wody. Ale po trzech dniach żaden nie wrócił. Po następnych trzech powrócili dwaj, bez koni, bo padły z pragnienia. Wody nie znaleźli, sami mało życia nie postradali. Zrozumiał car, że jego karawana wpadła w pułapkę.
Nikita Nikitycz sam pił tylko pot własny, który ręką z czoła zbierał. Całą swoją wodę oddał ojcu, który ukryty w skórzanej sakwie musiał znosić straszliwe katusze. Nocą spytał ojca, czy przyjdzie im tu już głowy położyć na słonecznym stepowym łożu śmierci. E tam, wam młodym łatwo się cieszyć i łatwo w panikę wpadać. Nic tylko byście się śmiali, to płakali, pogderał ojciec i podpowiedział synowi. Weźcie krowę trzyletnią, co cielaka właśnie powiła. Odwiążcie ją z postronka i niech idzie. Gdzie przystanie i zacznie ziemię wąchać, a kopytami rozgrzebywać, tam kopcie łopatami, póki się woda nie pokaże. Nikita Nikitycz pobiegł do cara i przekazał mu pomysł ojca. Car pomyślał, że i tak wiele już nie ma do stracenia. Nakazał krowę trzyletnią wypuścić, a jej śladem posłał sługi z łopatami. Krowa chodziła dzień cały, ryczała, wąchała, łeb zwieszała. Na koniec zaczęła racicami jedno miejsce rozkopywać. Rzucili się tam słudzy i dawaj łopatami ziemię odgarniać. Wykopali dziurę na chłopa głęboką, wilgocią zapachniało. Wykopali na dwóch chłopa głęboką. Woda trysnęła i wnet wypełniła dół. Mało się kopacze nie potopili. Napili się ludzie, napiły zwierzęta, wody nalano w bukłaki, manierki i beczułki. Można było wędrować dalej. Car wezwał do siebie Nikitę Nikitycza i spytał: skąd wiedziałeś, jak wody szukać? Ktoś mi kiedyś opowiadał, jako się szuka wody, ale nie pamiętam, kto to był, odpowiedział przytomnie Nikita. Młody car pokiwał głową, a Nikitę rozkazem swym mianował przewodnikiem dalszego marszu. Teraz Nikita jechał przodem i drogę badał, a potem innym wskazywał. Gdy się stary ojciec dowiedział, jaką też ważną funkcję jego syn otrzymał, podszepnął mu jednej nocy ze swojej skórzanej sakwy. Każdego dnia skręcaj trochę w lewo, póki ci nie powiem, byś przestał.
Nikita ojca posłuchał i każdego dnia wiódł karawanę uciekinierów trochę w lewo. Aż ojciec, patrząc na gwiazdy, powiedział mu: dość będzie, teraz tylko prowadź prosto. Nazajutrz zaczął padać deszcz. Z deszczu zrobiła się ulewa, z ulewy oberwanie chmury, a z oberwania chmury prawie potop. Woda zgasiła wszystkie ogniska, żagwie i kaganki. Rozmoczyła hubkę, oblała krzemienie. Deszcz lał dniem i nocą, a ludzie zmarznięci i przemoczeni nie wiedzieli, co robić. Karawana stanęła, ugrzęzła w błocie. Młody car dojrzał, że hen na szczycie odległej góry, prawie zasłoniętej ścianą deszczu, płonie ognisko. Nakazał poddanym pogalopować tam i przynieść ogień. Pognali posłańcy, dotarli do ogniska i wyciągnęli z niego płonące głownie. Ale po drodze ulewa im je zgasiła i ani iskierki nie dowieźli do obozu. Młody car posłał po Nikitę. Dzban zdobyłeś, wodę znalazłeś, teraz idź po ogień, rozkazał. Nikita Nikitycz skłonił się i poszedł do swego namiotu po ojcową poradę. Każ sobie dać ten złoty dzban. Idź do ogniska, ale nie bierz płonących gałęzi. Weź węgli rozżarzonych, nasyp do dzbana, zakryj pokrywką i przynieś do obozu, poradził mu stary, mądry ojciec. Tak i uczynił Nikita. Nasypał do dzbana węgli i nakrywając je przed deszczem, przyniósł do obozu. Natychmiast rozpalono z nich wielkie ognisko, a od niego następne. Nazajutrz deszcz przestał padać i ludzie przy ogniu mogli wysuszyć siebie i swoje rzeczy. Młody car podziękował Nikicie za przyniesienie ognia, ale znowu zapytał: skąd wiedziałeś, jak przynieść ogień? Kiedyś mi starsi ludzie powiedzieli, że jak syna płomienia nie mogę złapać, to żebym ojca węgielka utrzymał, odpowiedział Nikita, a młody car, słysząc te słowa, zamyślił się głęboko.
Szli jeszcze kilka dni, aż Nikita pomiarkował, że wrócili w miejsce, z którego wyszli. Bo oto znowu kraj ojczysty ujrzeli. Ledwo zdążył się z ojcem schowanym w skórzanej sakwie tym spostrzeżeniem ukradkiem podzielić. Dojechał do niego młody car konno i w otoczeniu wojowników. Coś ty zrobił, głupcze! Zakrzyknął car. Zawiodłeś nas z powrotem do naszego kraju, prosto w paszczę tatarskich ord. Każę cię żywcem ze skóry obedrzeć. I już dawał znak, by wojownicy pochwycili Nikitę, gdy ten, namówiony przed chwilą przez ojca, zawołał. Carze, zamiast mnie w mękach zabijać, posłuchaj. Możesz kraj odzyskać, a ludzi do domostw swych na nowo wprowadzić. Na te słowa zebrali się wszyscy wędrowcy, utrudzeni drogą. I dalejże cara prosić, by Nikitę wysłuchał i kraj odzyskał. Uciekliśmy na wieść o ordzie tatarskiej, której nawet nie widzieliśmy na oczy. Teraz my postraszmy Tatarów, niech ich strach za gardło chwyci, powiedział Nikita. I jeszcze tego samego dnia kilku jeźdźców w poszarpanych strojach pogalopowało do miasta zajętego przez Tatarów, krzycząc, że oto idzie armia tysięczna wojowników, którzy ogniem żywym palą, niebo tną mieczami, a ziemię kopytami końskimi tratują. Kogo dopadną, to zabiją. Kogo nie zabiją, żywcem zjedzą. Zlękli się Tatarzy, wskoczyli na swe rącze konie i do wieczora opuścili ten kraj, uchodząc za góry, za morza. Jaki dobry duch podszeptuje ci te wszystkie pomysły? Pytał Nikitę młody car, ściskając go jak brata. Ten, który mnie spłodził, na rękach nosił, wszystkiego nauczył i rady nigdy nie pozbawił, krzyknął Nikita i uwolnił z sakwy swego starego ojca. Teraz zrozumiałem, że w starości mądrość, powiedział ze wstydem młody car. Władca zrozumiał swój błąd i głupotę i już nigdy więcej nie kazał wygnać ani zgładzić żadnego starca. A Nikitę i jego ojca uczynił swymi doradcami, dzięki czemu od tej pory w tym państwie nie zdarzało się już nic głupiego ani okrutnego.